Kuba, już zgubiłeś to na plaży.
Ale ty, ty musisz to zobaczyć, jak to wyglądało później z drugiej strony, wiesz?
Bo to... No to ostatni raz, kiedy mnie widzą na czymś takim na drzewie. O, a ty nagrywasz czy filmujesz, bo nie wiem, co później mam ci rozgnieść.
<laughs>
Obcasem. Obiecaj mi, że to zostanie nasza słodką tajemnicą. A jak to komuś dasz?
Ale to, że na YouTube'a nie wrzucimy? A ściągniesz okulary? No.
A tam też mają tam ci parasolki.
A to, że niby ty, nie, ty w ogóle nie myślisz o tym, co tu się dzieje?
O, jakie piękne widoki!
Podnieś do góry. Bo chcę z tyłu nagrać. Czy coś, czy coś widać?
Nic nie podnoszę.
Patrz, już jesteśmy bez...
Tam ci sobie zdjęcie, tam ci sobie zdjęcie pod marynarką robią.
Już jesteśmy... Na, na wysokości jesteśmy już drzew. Już, już nie ma w ogóle panoramy widocznej.
No, jeszcze tylko godzina czasu. Boże, to że mam białe cieplutkie skarpeteczki w autku, żeby mi rozgrzały stópki.
Najlepsze są takie pauzy.
Miałam kocyka.
O, o, teraz będzie pauza.
Nie.
Nie? Nie będzie? Budujemy napięcie?
Mokną mi nóżki.